Szanowni Państwo, One Billion Rising, po polsku Nazywam się Miliard. To ogólnoświatowa akcja przeciwdziałania przemocy wobec kobiet. Zainicjowana została przez amerykańską działaczkę i pisarkę Eve Ensler, która po fali gwałtów w 2011 roku powiedziała dość. Czas połączyć się we wspólnym buncie przeciwko przemocy wobec kobiet. Zapowiedziała tym samym powstanie ofiar gwałtu One Billion Rising na walentynki 2013 roku. Na świecie i w Polsce odbywa się ona po raz trzeci. Zespół Szkół nr 2 postanowił zorganizować protest również w Choszcznie. Zaprosiliśmy do akcji wszystkich choszcznian. Zaproszenie nasze z ogromnym entuzjazmem zostało przyjęte zarówno przez mieszkańców miasta, gminy, a nawet ościennych powiatów. I dziś powstajemy razem z miliardem kobiet na świecie, by raz na zawsze skończyć z przemocą, by upomnieć się o prawa tych, które z jakichś względów nie mówią o tym, co je dotyka. Włączając się w akcję Nazywam się Miliard, chcemy uczulić wszystkich na sytuację takich kobiet i wskazać im możliwość wyjścia z zaklętego kręgu przemocy. Dzisiejsza światowa rewolucja poświęcona jest kobietom z niepełnosprawnościami, bo to one są trzykrotnie częściej narażone na krzywdę i przemoc. Dla kobiet, które w swoim życiu doznały bólu i cierpienia, ten akt solidarności właśnie w walentynki znaczy więcej niż kwiatek czy czekoladki. Ambasadorem akcji jest wicestarosta choszczeński pani Wioletta Kaszak, która z przyczyn bardzo ważnych nie mogła tu przybyć, by z nami zatańczyć. Nazywam się Miliard. Choszczno 2015. Zaczynamy. Panią dyrektor Barbarę Ciecierską proszę o otwarcie.
Szanowni Państwo, mam zaszczyt jeszcze raz serdecznie powitać wszystkich na boisku, ale także serdecznie witam widownię. Brawa! W imieniu społeczności szkolnej Zespołu Szkół nr 2 imienia Noblistów Polskich w Choszcznie bardzo serdecznie dziękuję za zaangażowanie, za pomoc w organizacji tej akcji. Bardzo dziękuję starostwu, bardzo dziękuję panu Adamowi Andraszkiewiczowi za patronat, jakie starostwo objęło tą akcję. Wiemy, że przemoc towarzyszy ludziom od zawsze, ale takie akcje to świadomość tego, że możemy się przeciwstawić. Stop przemocy. To jeszcze powiemy dzisiaj, to jeszcze wykrzyczymy. Szanowni Państwo, One Billion Rising, nazywam się Miliard, uważam za otwarty.
Tańczę, bo mam dość, tańczę, by nie bolało, tańczę, by zerwać te więzy. To jest moje ciało, moje ciało jest święte. Koniec tłumaczenia. Jesteśmy matkami, przepięknymi kobietami.
On my knees I pray. I'm not afraid anymore. I will walk through that door. Dance, rise, walk, dance, rise. I can see a world where we all live, safe and free from all oppression. No more rape or incest or abuse. Women are not a possession. You never own me, don't even know me. I'm not invisible, I'm simply wonderful. I feel my heart for the first time racing. I feel alive, I feel so amazing. Dance of my love, dance of my dream, dance of I've had enough, dance of the scream, dance break the rules, dance of the pain, dance turn it upside down, it's time to break the chain. Oh yeah, break the chain. Dance, rise, dance. In the middle of this madness we will stand. I know there is a better world. Take your sisters and your brothers by the hand. Reach out to every woman and girl. This is my body, my body's holy. No more excuses, no more abuses. We are mothers, we are teachers, we are beautiful, beautiful creatures. Dance of my love, dance of my dream, dance of I've had enough, dance of the scream, dance break the rules, dance of the pain, dance turn it upside down, it's time to break the chain. Oh yeah, break the chain. Oh yeah, break the chain.
This is my body, my body's holy. No more excuses, no more abuses. We are mothers, we are teachers, we are beautiful, beautiful creatures. Dance 'cause I love, dance 'cause I dream, dance 'cause I've had enough. Dance stop the scream, dance break the rules, dance stop the pain, dance turn it upside down. It's time to break the chain. Oh yeah, break the chain. Oh yeah, break the chain. 'Cause I love, dance 'cause I dream, dance 'cause I've had enough. Dance stop the scream, dance break the rules, dance stop the pain, dance turn it upside down. It's time to break the chain. Oh yeah, break the chain. Oh yeah, break the chain. Oh, 1 billion rising.
Liczyliśmy, że dzisiaj w Choszcznie zatańczy kilkaset osób. I tak się stanie. Przygotowaliśmy również układ dla Was, drodzy widzowie. Bardzo proszę, włączcie się z nami do tego tańca. Niech wszystkie kobiety na świecie doznające przemocy poczują nasze wsparcie, poczują naszą siłę i nieszczerpność jej zasobów. Prosimy, aby wszyscy ci, którzy naprawdę kochają kobiety, zaprotestowali razem z nami. Sprawmy, by nasz wspólny okrzyk Stop przemocy wybrzmiał bardzo głośno z głębi serc nas wszystkich. Droga rodzino na płycie, patrzymy na Karolinę i Weronikę. Droga widownio, układ dla Was przygotowała Aneta. Bardzo proszę.
On my knees I pray. I'm not afraid anymore. I will walk through that door.
Mamy na dzisiejszej imprezie zespół pieśni i tańca Pyrzyce i zespół pieśni i tańca Stobniczanie. No, Choszczno protestuje przeciwko przemocy. A skąd tu Pyrzyce? Skąd Pyrzyce?
A z Pyrzyc my jesteśmy otwarci na każdą propozycję i pomagamy zawsze.
A nie mogliście takiej imprezy u siebie zrobić?
No mogliśmy chyba, tak?
No ale lepiej by było, żebyśmy byli razem w gronie.
No co? Jesteśmy przyjaciółmi, Stobniczanie i Pyrzyce to jedna paczka?
No tak.
Oh yeah, break the chains. In the middle of this madness we will stand. I know there is a better world. Take your sisters and your brothers by the hand. Reach out to every woman and girl.
Zespół Pieśni i Tańca Stobniczanie zaprosił naszych przyjaciół, zespół Pieśni i Tańca Pyrzyce, żeby razem z nami zatańczyli przeciwko przemocy wobec kobiet, ponieważ nasze zespoły często występują razem i w ogóle mamy wspólne warsztaty, więc czemu by nie i tutaj się połączyć. Dzisiaj tańczyliśmy przeciwko przemocy wobec kobiet. Ta akcja była na całym świecie, w wielu państwach, w wielu krajach, w wielu miastach tańczono dzisiaj przeciwko przemocy i my oczywiście nie mogliśmy nie dołączyć. Jest u nas w grupie dużo kobiet, zresztą w Pyrzycach też i musimy się jednoczyć po prostu z kobietami, które są ofiarami przemocy. Tych ofiar przemocy jest zdecydowanie za dużo i my jak najbardziej przeciwko temu protestujemy. I musieliśmy tutaj dzisiaj być.
Najważniejsze, że Pyrzyce i Choszczno są razem, tak?
Tak, to jest najważniejsze. Taniec łączy ludzi i przy okazji, korzystając właśnie z tak licznego grona widzów, zapraszamy do naszego zespołu. Stobniczanie czekają. Potrzeba was.
Na dzisiejszej akcji jest też grupa z Korytowa, tak? I love SP Korytowo. Skąd pomysł, żeby dołączyć?
To znaczy informację oczywiście znaleźliśmy na fejsie, gdzie organizatorka, czyli Edyta, bardzo mocno akcję propagowała. No i postanowiłyśmy zachęcić naszych uczniów i stąd tutaj tak liczna grupa z Korytowa.
Trenowaliście tutaj czy u siebie?
Panie trenowały w Choszcznie, uczniowie w szkole, na lekcjach WF-u, na godzinach wychowawczych, także mieliśmy treningi w szkole z dziećmi. Dzisiaj tutaj są z nami po raz pierwszy.
Jak duża grupa?
13 osób.
A czemu nie 50?
<laughs> Braliśmy trochę starszych uczniów, czyli uczniów klas 4-6, do których ta tematyka może trochę bardziej przemawia.
To trenujecie i przygotowujecie, zapowiadacie, że w przyszłym roku też zatańczycie?
Na pewno. Ponadto Szkoła w Korytowie będzie organizowała w maju, na przełomie kwietnia i maja, duży projekt Korytowo Bezpiecznie i Zdrowo i ten taniec na pewno w większej ilości wykonamy również w szkole, wspominając to, co się działo dzisiaj.
No to mamy przed sobą dwie główne sprawczynie tego zamieszania. Dziś na dzisiejszym tańczeniu przeciwko przemocy już powiedzieliśmy generalnie o idei wszystko. Chciałbym, żebyście w jakiś sposób w kilka zdań, kilkoma zdaniami podsumowały, jak wam się to udało.
No wystarczy rozejrzeć się wokół i odpowiedź się sama nasunie. No udało się, udało się, jak nie wiem, tak się udało. No cóż mogę więcej powiedzieć? No jesteśmy przeszczęśliwi, to przerosło nasze oczekiwania. Jesteśmy tak strasznie wdzięczni wszystkim.
A sam taniec?
Bardzo szybko, bardzo łatwo, bardzo sprawnie. Głos straciłyśmy na pierwszych dwóch próbach, później już poszło całkiem, całkiem dobrze. To są wbrew pozorom proste kroki, tylko trzeba chcieć, trochę się zaangażować i jak widać było zaangażowanie w 200%, nie tylko w 100. Także ja jestem bardzo zadowolona. Nawet bardzo jestem zaskoczona włączeniem się w akcję publiczności, bo tego się, co prawda nie ukrywam, bardzo obawiałam, że jednak będzie ciężko, ale jestem pełna podziwu również dla publiczności, że dołączyła do nas i również z nami odtańczyła.
Czyli co, już dzisiaj zapraszamy, przede wszystkim zapewniamy, że będziemy tańczyć przeciwko przemocy i zaczniemy trenowanie wcześniej, tak?
Tak, oczywiście. Orkiestra gra do końca świata jeden dzień dłużej, a my będziemy grać dłużej niż orkiestra.